Jednym z najlepszych filmów o gotowaniu ever jest Ratatouille i to jest rzecz niepodważalna. Natomiast co to jest ten Ratatouille, oprócz tego, że bohater filmu, chcemy zapytać Ani Starmach.
Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesienna potrawa idealna, żeby ją zrobić teraz.
Tak, popularna głównie dlatego, że wszyscy oglądali fantastyczny film i Marcin tak ładnie zaakceptował Ratatouille. Nie wiem, czy akurat tak to się akcentuje.
Ratatouille.
No to <laughs>
Jesteśmy w Polsce, myślimy po polsku, akcentujemy po polsku.
Ratatuj się kto może. Jak go zrobić, bo to taki gulasz warzywny, prawda?
Gulasz warzywny, wydawałoby się, że nie ma nic prostszego, natomiast jest kilka zasad. Po pierwsze, odpowiedni dobór warzyw. Łatwe do zapamiętania. Pomidory, bakłażany, cukinia, cebula, czosnek. I teraz, jaki rodzaj cukinii? Żółty, zielony, nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia.
Ważne jest natomiast, żebyśmy korzystali z warzyw, które są dobrej jakości, czyli skórka powinna być świecąca i one powinny być twarde, cukinie. Podobnie jest z bakłażanami. Dodatkowo bakłażany trzeba specjalnie przygotować. Ja je pokroiłam na plastry i posypałam solą. I teraz
Się pocą chłopaki.
można zaobserwować, i to dosyć sporo, takiego płynu, wody. Dzięki takiemu zabiegowi bakłażan nie będzie gorzki. I teraz należy wziąć papier, wytrzeć, następnie jeszcze opłukać wodą i wtedy jest gotowy do tak zwanej obróbki termicznej. Jeśli byśmy tego nie zrobili, bakłażan będzie gorzki, a dodatkowo, i to jest bardzo ważne, będzie wchłaniał bardzo dużo oliwy z oliwek. A tego nie chcemy, bo to wcale nie jest tłuste danie, taki ratatouille.
Ania, chciałam, żebyś powiedziała, jak po kolei wrzucać jakie warzywa do ratatouille'a, żeby potem nie zrobił się taka paciaraja. Ważne, żeby czuć te warzywa w ratatouille.
Bardzo ważna jest kolejność, więc zaczynamy od najtwardszych składników i w tym wypadku zawsze to będzie cebula i czosnek. Od tego zaczynamy. Następnie będziemy dawali papryki. Tylko że ja z papryką zrobiłam taki mały myk. Schowałam ją do miski, a miskę przykryłam folią, a wcześniej paprykę upiekłam w piekarniku.
Upiekła się.
To nie jest konieczne, ale jest dobre, dlatego że w przeciwnym wypadku zawsze istnieje niebezpieczeństwo, że papryka nadal będzie twarda, a cukinia już będzie przegotowana. A jeśli robimy w ten sposób, to czas smażenia, później gotowania, pieczenia papryki jest o wiele krótszy.
Aniu, a propos owoców i warzyw, to za chwilę pewnie rozmowa, która i ciebie zainteresuje, ponieważ dotyczy tematu gotowania, tematu polskich owoców konkretnie. W Szwecji wycofano kilka, czy nawet kilkanaście ton jabłek z powodu tego, że znaleziono w nich zwiększoną ilość pestycydów, które przekraczały dopuszczalne normy. Czymże są te pestycydy najdroższe? I czymś złym.
Czymś złym.
I dlaczego w tym przypadku nie udało się ich zawczasu wykryć? O tym wszystkim porozmawiamy z naszymi gośćmi.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.